Dzień dobry, to jest program Mówiąc Wprost, Joanna Miziołek.
I Dariusz Grzędziński.
A dzisiaj naszym gościem jest Sławomir Sierakowski, publicysta, socjolog, no i też inicjator takiej zbiórki na drona bojowego. Ta zbiórka się udała, ale ostatecznie turecka firma w ogóle podarowała tego drona Ukrainie, więc wielki sukces i od tego właśnie chcieliśmy zacząć.
Zbiórka się udała, pomoc została zwielokrotniona.
Dzień dobry.
Pytanie, czy ten bayraktar już lata nad ukraińskim niebem, czy coś na ten temat wiadomo?
To musi się wyprodukować najpierw i się produkuje. I dowiedziałem się tego właściwie, no może nie bezpośrednio, ale niedługo po tej naszej zbiórce od szefa Haluka Bayraktara, szefa firmy Baykar. Ja myślę, że tak w ciągu miesiąca, może troszkę dłużej. Na te Bayraktary jest po prostu totalne zapotrzebowanie na całym świecie. Tam jest kolejka, myślę, że tak 6-9 miesięcy, może w tej chwili dłużej. Także my będziemy mieli priorytet, no tym niemniej, no to się musi chwilę jeszcze poprodukować.
No ale miesiąc na tle 6-9 miesięcy, taki tryb ekstraordynaryjny, można powiedzieć, tutaj przyjęto.
Zdecydowanie, bo w ogóle ta firma ma jakiś jednak swój taki dość wyjątkowy etos, trzeba przyznać, szczególnie jak na firmę zbrojeniową. To znaczy, że no mało która firma decyduje się darować sprzęt, który jest naprawdę drogi, super nowoczesny, technologicznie też taki awangardowy i robi to nie po raz pierwszy. Więc ja powiem szczerze, ja w ogóle tak pomyślałem o tej zbiórce właśnie po tym, jak się dowiedziałem, nie tyle, że one były, tylko że one właśnie tak zostały potraktowane. I wtedy sobie tak trochę hipotetycznie poczułem pewien żal, że my możemy tej okazji nie wykorzystać. No, jesteśmy blisko Rosji, też jesteśmy przejęci wojną, jest nas jednak trochę, 40 milionów. Wiadomo, że ciężko wakacje i przy inflacji też jednak w piątym miesiącu wojny się zbiera. No tym niemniej pobiliśmy wszystkie rekordy tego portalu zrzutka.pl, który bardzo pomógł swoją drogą. Zresztą pomogły nam media także wprost, za co jestem bardzo wdzięczny i w ogóle bez mediów pewnie by się to nie udało. Także cieszę się i też cieszę się, że w gruncie rzeczy około 50 milionów złotych zebraliśmy, licząc z tym Bayraktarem.
No właśnie, a rozumiem, że ta reszta pieniędzy, tak jak pisałeś, będzie na tą pomoc humanitarną dla Ukrainy.
To nie całość, dlatego że to jeszcze będzie rozdzielone między broń i pomoc humanitarną. Po pierwsze dlatego, że zebraliśmy więcej niż zakładaliśmy, także te 22,5 miliona okazało się za mało. Zebraliśmy 25 prawie.
A z pomocą dla pana Jacka, takiego naszego towarzysza podróży, takiej osoby z niepełnosprawnościami, która wpłaciła i wtedy my postanowiliśmy przerwać jego wegetację, dać mu prawdziwe życie, takie w sensie, żeby po prostu się mógł leczyć i zacząć normalnie funkcjonować. Więc łącznie z tą akcją, taką dodatkową, zebraliśmy ponad te 25 milionów. Ta nadwyżka pójdzie na Fundusz Sił Zbrojnych. Ten przelew jest już gotowy właściwie, ja go dostałem chyba dzisiaj, bo też my musimy wszystko dokumentować. To wszystko musi być prawnie i bardzo przejrzyście przeprowadzone, bo jednak 220 tysięcy ludzi dało swoje pieniądze. Wcale to nie jest taka prosta sprawa, muszę powiedzieć, że jest cholernie trudna, żeby wytypować projekty, wszystko. Ukraińcy też mają wojnę na głowie, więc to nie jest wcale takie proste przeprowadzić taką całą procedurę prawną na normalne czasy, bo tam nie ma normalnych czasów. Także to trochę potrwa, jest dość trudne i proszę jednak o cierpliwość i wyrozumiałość. Wszystko zrobimy dokładnie, ale potrzebujemy czasu.
To jeszcze zapytałam w takim razie, skąd twoim zdaniem takie poczucie tej solidarności z Ukraińcami i w Polakach, którzy właśnie się składali na tego drona, a z drugiej strony też no to tureckie zachowanie było niesamowite, no bo oni cały czas się z tobą kontaktowali i stwierdzili, że skoro takie zaangażowanie włożyłeś, no to podarują.
Tak, oni też byli jednak tacy trochę, że cholera, już ich naciągamy, to znaczy, że no jednak po tych iluś dronach ten jeszcze jeden, no to już są takie granice ich możliwości. Sporo innych zbiórek, które równoległe trwały, się nie udało. Norweska, kanadyjska, chyba łotewska się uda. Ale to dlatego, że my jedziemy na tym samym wózku. Ja jestem tutaj akurat tak, chociaż ta akcja się zrobiła taka bardzo romantyczna, taka bardzo właśnie taki festiwal dobrej woli się zrobił, takie coś, co też bardzo miało pozytywny przekaz, bo ja, mimo że to broń, wojna, Rosja, czyli wyjątkowo bandycki reżim, to starałem się jednak bardzo pozytywnym przekazem się komunikować z ludźmi. I tak jakoś wyszło i to jakoś chyba dobrze zagrało. Ja też nie ukrywam, że robię wszystko, żeby się udało, więc byłem gotów na najrozmaitsze kompromisy, no ale okazało się, że wcale ich nie musi być. Ale nie jechałem takim antyrosyjskim przekazem takim, że tu zabić coś tam. Kuba Wojewódzki tak zrobił, Andrzej Stasiuk, to fajne było, ale ja sam raczej starałem się na zasadzie jest nas armia, damy radę i tak dalej. Ale tak naprawdę się udało, dlatego że to jest Rosja, że my się jednak wszyscy tej Rosji boimy. A chciałem powiedzieć, że nie mam złudzeń, bo jednocześnie zrobiliśmy duży raport socjologiczny z Przemkiem Sadurą, taki nasz trzeci duży raport. Ta miłość do uchodźców z Ukrainy No ten raport nie przynosi nam jakichś bardzo dobrych wiadomości, to znaczy nie ma antyukrainizmu w Polsce, ale jest dużo postaw bardzo antyukraińskich.
Mhm.
To ciekawe, jest sporo sprzeczności w tym zrozumiałych, to znaczy my się boimy Rosji, więc nie będziemy tutaj, będziemy z Ukrainą solidarni, ale już to, co my opowiadamy, my w sensie Polacy, o Ukraińcach, sylwetka typowego uchodźcy z Ukrainy to jest tak, młody facet, który powinien walczyć, o tu siedzi, czyli nie tam żadne kobiety z dziećmi tu przyjechały, wynajmuje mieszkanie za kilkanaście tysięcy dolarów, czyli jest bogaty jak nie wiem, stoi jakiś Mercedes przed tym domem i jeszcze wyciąga podatki od państwa, niepotrzebnie ma PESEL polski i tak dalej. Także to jest oczywiście fantazja. No i wchodzi oczywiście, tak naprawdę to jest rewers inflacji, to znaczy Polacy muszą sobie znaleźć kogoś, kogo nienawidzą, bo my bez tego nie funkcjonujemy. Wcześniej to byli Polacy Polakom, a teraz Polacy Ukraińcach. Także też, no nie, szczególnie jako dziennikarze, no, bądź miejmy świadomość, że dalej pozostaliśmy Polakami, czyli w żadnym wypadku nie aniołami żadnymi.
To jeszcze o ten raport za chwilę zapytamy, ale wracając na moment do tej zbiórki, bo mówimy tutaj o wielkim sukcesie, którym oczywiście ona jak najbardziej była i mówimy o tym, co dobrego zdarzyło się przy okazji tej zbiórki. Pytanie o jakieś ciemne strony, bo widać jednak w sieci szczególnie dosyć taki, może nie skokowy, ale duży przyrost postaw antyukraińskich. Czy coś takiego w trakcie tej zbiórki wydarzyło się szczególnie wartego zapamiętania, wspomnienia, co miało na celu odwlec ten cel, co miało na celu zdyskredytować redaktora jako pomysłodawcę, czy jakieś takie jedno konkretne wydarzenie, być może więcej, o których warto by wspomnieć, miały miejsce?
Nie, no oczywiście ja też nie bardzo miałem możliwość obserwować tę zbiórkę, ponieważ ja tam po prostu się koncentrowałem na tym, co jeszcze można zrobić, żeby to się udało, od kogo jeszcze nagranie wyciągnąć, nie wiem, może jakąś firmę namówić, żeby dała trochę więcej grosza, jak ludziom poodpowiadać na komentarze, bo starałem się na wszystkie odpowiadać, jak wyśledzić też komentarze na portalu zrzutka.pl, żeby te najciekawsze podać, bo to też był sposób na przyciągnięcie uwagi. Ja raczej na tym się koncentrowałem, więc tak no naprawdę nie obserwowałem tej zbiórki, ale miałem takie wrażenie, że wszyscy ci, którzy byliby ewentualnymi hejterami, się po prostu jej przestraszyli, że to było bardzo mało jakiejś złej krwi wokół tego, a jeśli się pojawiła, i to było naprawdę kilka tylko przypadków, to z lewej strony.
No właśnie, nie, znaczy to jest jakby spodziewane, dlatego że ja sobie tak pomyślałam, no lewica, a z drugiej strony jednak zbiera pieniądze na broń, więc być może gdzieś tam na lewicy było takie poruszenie dlatego.
Ciekawe. <laughs>
To jak to wytłumaczysz, że lewicowy publicysta zbiera właśnie na broń?
Nie widzę tu żadnej sprzeczności. No, jeśli jesteśmy pacyfistami, a ja jestem, to chcemy tę wojnę jak najszybciej zatrzymać, zakończyć. Chcemy, żeby było jak najmniej ofiar. No więc po prostu nie ma do tego innej drogi, szczególnie jeśli to jest wojna z Rosją, jak uzbrojenie Ukrainy. To, co Ukraina apeluje. Jeśli Adam Bodnar, symbol walki o prawa człowieka w Polsce, nie tylko wpłacił, nagrał się, ale sam zbierał, założył swoją podzbiórkę, żeby zebrać jak najwięcej i zresztą fantastycznie mu poszło, bardzo dużo pieniędzy nazbierał. Maja Ostaszewska, która chwilę wcześniej przecież na granicy była taką liderką tej pomocy uchodźcom, Agnieszka Holland, Adam Michnik, ja tak naprawdę może mogę długo wymieniać, Maciej Stuhr, czyli takie osoby, które identyfikujemy z najbardziej szlachetnymi działaniami. Jeśli one zbierały na broń, a jak się okazało, w gruncie rzeczy zbieraliśmy w dużej mierze na pomoc humanitarną, to widać było, że tutaj nie ma się nad czym zastanowić. No, nie słyszałem od tych osób, które tu wydziwiały trochę, bo też wydumane były te argumenty. Takie też, mówiąc szczerze, jakby ktoś miał ze mną problem bardziej niż z tą zbiórką. Przynajmniej u Magdy Środy takie coś widziałem. Ona tam mnie zdążyła zwyzywać na różne sposoby.
Ale ona ma chyba z wielą ilość, mam wrażenie, z dużą ilością osób problem.
Może tak, ja tak nie śledzę. Ja jestem taki mało social mediowy w gruncie rzeczy. Ja Facebooka mam od chyba 2 czy 3 lat i niczego innego nie mam. Więc tak jestem mało, może tak, może nie po prostu. Natomiast mi się wydawało, że tu coś się wydarzyło jakiegoś raczej na linii ja, te dwie czy trzy osoby. Ale tak, żeby się jacyś hejterzy rzucili na to, albo żeby się jakaś poważna dyskusja wokół zbierania na broń, to nie widziałem tego. No, idźmy za Ukraińcami, mówią o broni. Zresztą to ja zapraszam tych wszystkich z lewicy, niech napiszą, jak chcą tę wojnę zakończyć bez użycia broni. Good luck.
To jeśli już mówimy o lewicy, pomijając kwestię niemiecką, bo myślę, że w tym momencie to, co dzieje się w Niemczech, najłatwiej jest krytykować i to już zostało wielokrotnie skomentowane, ale pytanie do przedstawiciela krytyki politycznej środowiska lewicowego, czy nie tylko ta lewica niemiecka, ale ogólnie zachodnia zdała egzamin od tych ostatnich dni lutego aż do teraz. Ja sobie przypominam w pierwszych dniach konfliktu takie wpisy na Twitterze chociażby Naomi Klein, która pisała o tym, że tak na dobrą sprawę to jednak NATO tutaj ponosi dużą odpowiedzialność za to, co się stało, że powinno się cofnąć, wrócić z powrotem na zachód. Pamiętam takie nocne boje twitterowe Naomi Klein z Adrianem Zandbergiem, kiedy ona później te swoje tweety kasowała. Tam jeszcze kilka innych nazwisk można by było znaleźć, ale wydaje mi się, że Naomi Klein jest największa, najpoważniejsza, jeżeli już mówimy o takich autorytetach lewej strony. Co tutaj się wydarzyło przez to ostatnie pół roku tak naprawdę?
Ja myślę, że lewica wschodnioeuropejska zdała egzamin. Symbol takiej lewicy Sławoj Žižek w ogóle się nie, że tak powiem, nie wstrzymywał nogi, to znaczy jest jednoznaczny w sprawach rosyjsko- i ukraińskich po dobrej stronie mocy. Taka debilna lewica, czyli typowa lewica niemiecka, polityczna, z którą ja nigdy nie miałem nic wspólnego. Pisałem o nich, że to są użyteczni idioci Putina w New York Times 2014 roku. Chyba pierwszy raz New York Times w swojej historii użył słowa idiota w tytule i to było wobec lewicy niemieckiej, włączając w to Gerharda Schrödera, ale także intelektualistów amerykańskich niektórych, którzy tak nienawidzą Stanów Zjednoczonych, że lądują w łóżku z Putinem. I tego ja nie znoszę. Myślę, że te środowiska przeżywają poważny kryzys, stają się po prostu niewiarygodne. Widać wyraźnie, jak się myliły. Noam Chomsky zaczął się tak jakoś ewoluować. Jak czytałem z nim ostatnio wywiad, to jak na wywiady Noama Chomskiego o polityce,
Znam tę publikację, tak, rzeczywiście nieco zaskakująca.
niesamowity progres zupełnie i bardzo mnie to cieszy, bo to jest naprawdę wybitny, wybitny, właściwie pionier takiej w pewnych obszarach humanistyki myśli, więc to jest bardzo, bardzo, to akurat mnie bardzo cieszy. No, Naomi Klein, no to nie wiem, no to, no nie wiem, no są oczywiście takie osoby, które nic nie wiedzą o Ukrainie, nie grozi im, że ich dzieci będą mówiły po rosyjsku, to bezkarnie sobie mogą takie bzdury opowiadać, ale ja bym nie ryczałtem tak, nie zapisywał do lewicy jakiejś takiej nie wiadomo jakoś ogólnej, to znaczy ja po prostu zawsze się trzymałem z daleka od takich rejonów jakichś radykalnych, jakichś antynatowskich, też takich wsobnych, co się licytują na lewicowość, to w ogóle mnie jakoś odpychało zawsze, także ja zawsze byłem taki trochę na tej lewicy. Niektórzy mylili to, że ja jestem jakiś prawicowo-lewicowy albo centrolewicowy, a to mi się wydaje, że to po prostu jest jakaś normalnie lewicowy, staram się być po prostu i tyle. No.
Bez przymiotników. <laughs>
No tak, a teraz mija to pół roku wojny. Co cię najbardziej zaskoczyło w czasie tego pół roku? Co się wydarzyło i na scenie międzynarodowej, no i też na Ukrainie. No mówiło się o tym, że jeżeli Ukraina wytrzyma miesiąc, to zwycięży tą wojnę, wygra ją. No do tej pory tak nie jest, są naprawdę duże straty cały czas w ludziach, zajęte terytoria kolejne przez Rosjan. Po pierwsze, jak długo twoim zdaniem to może trwać i po drugie, takie największe zaskoczenie tej wojny?
Dwa zaskoczenia. Jedno to jest chyba ogólne, wszystkich nas dotyczy, to znaczy, że Rosja jest tak beznadziejna, że ta druga armia świata to jest żenada i że to po prostu jest jakaś naprawdę, no, taka, że mięso armatnie to w gruncie rzeczy jest komplement dla tych szeregów, dla tego sprzętu rozkradzionego, jakiegoś przestarzałego, No to w ogóle jest nie. Oczywiście inna sprawa, że Rosja zawsze była beznadziejna, jeśli chodzi o prowadzenie wojny. Tam zawsze się jechało kupą wojska bez strategii, sypało się ile się dało, artylerii.
Ale założenia mieli wielkie, 48 godzin, 72 godziny i przejmujemy
Tak, to miała być hybrydowa wojna, która się po prostu kompletnie nie udała. No te desanty tam do Kijowa, które były po prostu wystrzeliwane natychmiast w powietrze przez Ukraińców. Przecież Rosja zgromadziła 200 tysięcy ludzi wokół granic. Korzystała z poparcia białoruskiego dyktatora, lotnisk i to w ogóle stamtąd tak naprawdę to według prawa międzynarodowego to w ogóle białoruska dyktatura zaczęła tę wojnę najszybciej, ale to zostawmy. Od strony Krymu, od strony Donbasu, jednak z ogromną infiltracją jeszcze pozostałą z czasów Związku Radzieckiego. No po prostu wszystkie atuty w ręku i w gruncie rzeczy same porażki. No oczywiście jaką kupą ludzi na kraj, który jest wielokrotnie mniejszy i jeszcze jak się jest, jak ci do kieszeni wpychają pieniądze pół Zachodu za ropę i gaz, i jeszcze to pół Zachodu, jak nie większość, jest naiwna i po prostu jeździ do tego Putina, chce rozmawiać z nim, na przykład pamiętacie te pielgrzymki albo te telefony Macrona po 10 razy dziennie, to była jakaś też, no to jest symbol tego coś, co rozumie Zachód z Rosji.
Macrona.
I mimo to po prostu ci Ukraińcy robią, co chcą z tymi Rosjanami i tam wysłali tych cynkowych trumn do Rosji już naprawdę ze 30-40 tysięcy, więc to jest zaskoczenie jednak. Znaczy wiadomo było, że Rosja będzie prymitywnie prowadzić wojnę, ale że do tego stopnia jest nieprzygotowana, to jednak jest zaskoczenie. I teraz drugie zaskoczenie, które jest trochę podobne, to znaczy można się było spodziewać, że Niemcy się zachowają źle, ale że aż tak źle, tego się nie spodziewałem. I uważam, że Niemcy popełniają historyczny błąd w sprawie Ukrainy. Już popełnili. To znaczy są państwem, które po prostu się przyglądało właściwie, jak jedno napada drugie. I kanclerz Scholz, który po prostu kłamał, regularnie kłamał. Ja mówię to jako członek niemieckiej Rady Polityki Zagranicznej, który w Niemczech funkcjonuje w dużej mierze, pisze do niemieckich mediów, ma bardzo wielu niemieckich przyjaciół i nie zamierzam ukrywać tego, że to po prostu jest, że to no po prostu Niemcy będą teraz dekadami przepraszać za to, co robią, tylko nie wiem, kto im już uwierzy. Chciałbym, żeby to był zwykły, normalny kraj wreszcie, a on jakoś zwykły, normalny nie chce być. Znowu ma jakąś swoją osobną politykę i jak sobie wyobrażę, że ktoś napadnie Polskę, To nie wiem, czy nas ktoś będzie bronił, a to Niemcy według planów NATO mają nam pierwsi przyjść z pomocą. Przyjdą?
No tak, czyli rozumiem, że też podobały Ci się słowa Mateusza Morawieckiego, który tam pojechał i powiedział 5000 hełmów, to jest jakiś żart.
Nie, nie, czy to może tak, ale też
<laughs>
moja krytyka wydaje mi się jakoś jednak zakorzeniona w rzeczywistości. Antypolska retoryka, antyniemiecka retoryka rządu, która ma przykryć nieudolność, która jest w ogóle z jakiegoś kosmosu. I też jest głupia, dlatego że jeśli naprawdę Polsce się należą jakieś reparacje, ja się z tym zgadzam. To znaczy my ponieśliśmy zbyt duże ofiary na to, żeby zamknąć temat tak, jak on jest zamknięty w prawie międzynarodowym. Polska, ulegając Związkowi Radzieckiemu, zrzekła się reparacji. To są bzdury. No i Polska była krajem przez Rosję de facto okupowanym, więc czego się spodziewać? No więc, i to było do załatwienia, tak albo inaczej. No ale nie tak, jak robi to Kaczyński. Czy Kaczyński robi wszystko, żebyśmy żadnych reparacji nie dostali. Więc z tym proszę mnie nie mylić. Znaczy, ja staram się krytykować, ale oczywiście sprawia mi to kłopot, no bo łatwo mnie, czy nie tylko mnie, jakoś tam po prostu pomylić, jak się jest Niemcem, czy z niemieckiej perspektywy. I niestety zawsze takie zastrzeżenia muszę poczynić, że ja nie jestem z tego obozu, ale też nie zamierzam udawać, albo nie zamierzam po prostu, nie wiem, jakoś moderować tego swojego rozczarowania. Dużo więcej oczekiwałem po Niemcach, dużo więcej oczekuję, oczywiście to samo robią Ukraińcy, tylko że oni nie mogą narzekać. Oni są w takiej sytuacji, że muszą dziękować nawet za te hełmy. No i tyle.
Skoro pojawił się tutaj temat polskiego rządu, to już tak podsumowując i trochę bawiąc się w prognostów, była mowa o raporcie i o tym, w jaki sposób Ukraińcy są postrzegani przez polskie społeczeństwo. Niedawno też swój raport wydała pracownia IBRiS, tam podobne wnioski, mam wrażenie, są zawarte. Wiemy jedno, że zimą tego roku skończyło się tak naprawdę spójne narodowościowo, homogeniczne społeczeństwo. Nie wiem, czy na zawsze, czy na lata, na pewno w tym momencie, prawda? I na ile, jeśli mielibyśmy oceniać ryzyko dziś, ta grupa Ukraińców, którzy mieszkają w Polsce, będą mieszkać, stanie się narzędziem politycznym w rękach polityków, obojętnie której formacji, niekoniecznie tej rządzącej, bo wiemy, że nie tylko ci mają chrapkę na to, żeby w jakiś sposób się tym posługiwać. Gdybyśmy mieli takie prognozy dziś postawić, czy takie ryzyko jest realne?
Trochę za wcześnie, bo to jest rzeczywiście po pierwsze wojna, po drugie to nie tak, nie ma pewności, nie ma jasności, kto zostanie, jaka to będzie grupa. Dzisiaj to jest około 8%, jest bardzo dużo, jak na najbardziej homogeniczny kraj w Europie po wojnie.
Ale też bycie tak homogenicznym krajem w tej erze, w której funkcjonujemy, to jest anomalia raczej niż jakiś standard. To jest kraj, który jest, któremu brak, tak, to jest trochę tak jak wymiera jakiś gatunek, to zostaje bardzo mała pula genów, że tak powiem. I ja tu myślę o kulturze, przenoszę tę metaforę na kulturę. Na przykład w takiej homogenicznej strukturze dużo mniej jest innowacji i gospodarczych, i technologicznych, i też takich kulturowych. Więc to, że w Polsce pojawili się ludzie o innym języku, innej kulturze, innych obyczajach, to jest powiew świeżego powietrza. Jak ja słyszę język inny niż polski na ulicach, to jestem szczęśliwy. Czy już się trochę przyzwyczaiłem, ale dla mnie to było czekanie na jakąś normalność, więc ja się z tego bardzo cieszę. Przyjdzie taki czas, jeśli Ukraińcy, Białorusini zostaną, że oczywiście oni będą jakimś podmiotem politycznym, mam nadzieję, a nie tylko przedmiotem walki. I dlatego, że tak oczywiście jest w innych krajach. Najczęściej migranci głosują na partie liberalne, lewicowe. I to w dłuższym okresie oczywiście PiS-owi się może nie podobać. Na razie to jest jakaś też karta rozgrywana oczywiście przez PiS, także w relacjach międzynarodowych przede wszystkim, powrót czy przecięcie jakiejś izolacji. Także jasne, że tak, tu politycy są bezwzględni, a szczególnie w Polsce, więc oni będą tym grać. Natomiast, więc ja się czuję na przykład, byłem wczoraj na wiecu podczas Święta Niepodległości i jak słyszę ten entuzjazm Ukraińców wobec Polaków, a z drugiej strony mam na stole w domu badania i to nie badania tak ilościowe, które są proste, tanie i takie nie, w gruncie rzeczy no coś mówiące, ale nie tak ekspresywnie jak badania jakościowe, czyli takie jak grupy fokusowe, wywiady pogłębione, kiedy można usłyszeć historię od Polaków, co jest naprawdę w tej świadomości. No to jest to takie, że serce łamie. No ja tutaj z jednej strony przeprowadziłem taką romantyczną akcję miłosną w gruncie rzeczy wobec Ukraińców czy Białorusinów, a zaraz będę publikował raport, w którym jest z kolei dużo nienawiści. I nie wiem, jak z tego wybrnąć trochę, no ale...
No, pokazywać prawdę taką, jaka ona jest.
No tak, nie no jasne, że tak, ale to wiesz, serce mi się łamie, jak sobie pomyślę, że ci Ukraińcy, którzy są tak wdzięczni Polakom, teraz co sobie przeczytają. No po drugiej stronie jestem dość nieszczęśliwy z tego powodu, że to jakoś tak jest, no, że my nie możemy się jakoś konsekwentnie wobec kogoś, kto jest inny czy obcy, zachować. Ale też na szczęście to nie wypływa i może długo nie wypłynie. To znaczy Polak sobie tam nienawidzi w domu, ale jeszcze nie wychodzi z tym jakoś na ulicę. Ten hejt, ale tak jak mówię, ja jestem taki nie za bardzo cyfrowy.
Też go nie widzę jakoś, znaczy widzę takie przypadki.
Spodziewaliśmy się chyba większej takiej fali, prawda, tych nastrojów.
Tak. Polak umie, Polak potrafi, jak chce przywalić albo tak przynienawidzić, to naprawdę wie, jak to zrobić. A na razie działa taka kontrola społeczna, tego po prostu jakoś tam nie wolno, nie wypada, to jest trochę obciachowe, niech tak jak najdłużej zostanie.
No i z tą optymistyczną jednak nadzieją pozostańmy. <laughs> Dziękuję serdecznie. Sławomir Sierakowski był naszym gościem.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.